Expose premiera Tuska. Hmm. Ono było dość ogólne oczywiście. Jeśli ktoś czekał na odpowiedź, czy będą na przykład obniżone podatki, podatek P I T przez wyższą kwotę, to się nie doczekał odpowiedzi na to pytanie. I nic dziwnego, że się nie doczekał. Rząd obejmuje władzę w sytuacji, kiedy my nie mamy pojęcia, jaka jest sytuacja finansów publicznych. Poprzedni rząd zostawił właściwie kraj bez budżetu tak naprawdę, mimo że jest obowiązek, ten budżet do końca stycznia musi być uchwalony już przez nowy rząd. Zostawił kraj w sytuacji, kiedy nie wiemy, jaki jest stan zadłużenia publicznego. Wiemy tylko, że ono gwałtownie przyrastało w ciągu ostatnich miesięcy. Nie wiemy, jakie zobowiązania takie długookresowe finansowe podejmował rząd. Wiemy tylko, że takich przecieków, no, pojedyncze informacje, że tutaj miliardy, tam miliardy dodatkowych wydatków albo natychmiast, albo takich rozpisanych na kilka następnych lat. Więc prawdę powiedziawszy, no nie ma możliwości powiedzenia, co się zrobi z, na przykład z podatkami w tym roku, jeśli nie wiadomo, jak wygląda budżet. Tu ja się nie dziwię premierowi Tuskowi, że nie, no nie, nie wdawał się w tego typu szczegółowe propozycje. Oczywiście podtrzymał pewne ogólne deklaracje, to znaczy podtrzymał deklarację o wzroście płac w strefie, w sferze budżetowej. To takie jednoznaczne, jednoznaczne zobowiązanie, tam nawet było właściwie z czasem podane, no więc znaczy, że to musi być natychmiast, czy wstecz od pierwszego stycznia, więc tutaj powiedziałem, że polityka nie pozwalała na wycofanie się z tego zobowiązania. Podobnie jak tą ogólną deklarację, że nic co dane w sensie transferów społecznych nie będzie zabrane. Natomiast szczegółowych informacji było niewiele i powtarzam, trudno się dziwić. To pokazuje trochę, w jakim stanie, w jakim dramatycznym stanie zostawia budżet, finanse polskie poprzedni rząd. Nie mówię tutaj o dramatycznym stanie w sensie zadłużenia czy bankructwa, tylko mówię o, o tym zupełnym rozkładzie instytucjonalnym, kiedy po prostu nie ma podstawowych informacji o tym, jak budżet wygląda, jak finanse wyglądają. Jestem przekonany, że jeśli ktoś jest w stanie uzyskać dla Polski środki w K P O, to właśnie Donald Tusk ze względu na jego znaczenie w Europie i jestem prawie pewny, że mu się to uda, nawet jeśli formalnie yy, wcale to nie jest tacie, tacie, tacie proste. Donald Tusk ma dwie rzeczy, ma oczywiście, cieszy się sympatią Brukseli, ale druga rzecz ważniejsza jest zaufanie do niego. To jest coś, czym nie może się trochę pogodzić poprzedni rząd, który mówi, od nas żądano wypełnienia kamieni milowych, a Donaldowi Tuskowi się daje coś bez wypełnienia. No bo tam nie było zaufania, a tutaj jest zaufanie. To jest kredyt zaufania, który oczywiście wcale nie jest powiedziane, że jest dany raz na zawsze, natomiast w tej chwili z całą pewnością tak. Wprowadzanie nowych świadczeń, nowe wydatki, no to jest oczywiście problem, bo z jednej strony oczywiście, że potrzebujemy Mądrych narzędzi polityki społecznej, tam gdzie to jest sensowne. Znaczy, jeśli trzeba naprawdę zachęcać kobiety do pracy, mimo, czy niezależnie od tego, że, że zachodzą w ciążę, no to, to oczywiście trzeba szukać odpowiednich narzędzi do tego. Czy moment jest dobry na dodatkowe wydatki? No pewnie chciałoby się powiedzieć nie, bo poprzednicy zdążyli wszystko, co było w kasie, roztrwonić. Natomiast z drugiej strony no, trzeba też dotrzymywać pewnych zobowiązań, politycy o tym wiedzą i, i myślę, że to jest w tym momencie czynnik decydujący. Gdyby znana była dobrze sytuacja finansów publicznych, no to można było się zastanawiać, czy robić to w tym roku, czy poczekać jeszcze rok. W takiej sytuacji, jaką mamy, myślę, że premier musiał podjąć decyzję tak na podstawie tak naprawdę motywacji przede wszystkim politycznych, a nie czysto finansowo-ekonomicznych.